Dzień dobry, z tej strony Kalucz. Witam w kolejnym odcinku Quarantine Zone, widzowie. Polecam zostawić lajka. Na starcie widzę, że dzieją się jakieś problemy, znowu ktoś nas atakuje, także jeśli ty nie chcesz przemienić się w zombie nigdy w życiu, zostaw lajka, bo inaczej może być różnie, tak? Jeśli nas, moi drodzy, dopadnie pandemia zombie, to ja nie wiem, no jak nie zostawisz lajka, różnie może być. Witam, witam, o zdrówko pytam, mam nadzieję, że wszystko u was G. Yy, nagrywam ten odcinek na zapas, nie wiem, kiedy on wlatuje, tak szczerze. Czy wleciały wszystkie odcinki, które planowałem. Mamy bardzo dużo pracy przy nowych seriach fabularnych, troszeczkę zmian na kanale głównym się szykuje, takich dosyć pozytywnych. Więc miejmy nadzieję, że wszystko, co miało wlecieć, wleciało. Wy już wiecie. A ja, widzowie, bawię się dalej. Fala druga. Lecimy z tymi zombiakami. Zdążyłem tylko po publikacji ostatniego odcinka przeczytać, żebym karmił pupila. To były pierwsze komentarze, które się pojawiały. Więc będę karmił pupila, czyli mojego zombiaka w klatce. Z tym, że nie mam żadnego zombiaka w klatce jeszcze, nie? Dobra, niech tam wybuchnie, niech tu wybuchnie, okej. Szybka akcja, unicestwiamy. Strasznie to jest głośne, strasznie to jest głośne, no ale dobra. Postaram się dzisiaj zrobić, widzowie, kompetentne inspekcje. Albo bardziej doskonałe. O kurde, ktoś mi ścianę rozdupca. O ty gnoju, dobra. Dobra, to już lecimy tutaj z tym. Zmieńmy broń. Pół. Co jest? Pół. Dobra, podejdź bliżej. Pół. Okej. Fala trzecia. Kurde, jeszcze jedna fala. Nowa fala. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Dużo tych tanków idzie. Chodź tu tank. Chodź, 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 chodź. Taś, taś, taś. Poszło. No ładuj! Dobra, to jest mocna broń, to jest mocna broń. O kurde, dobra. Nie sądziłem, że tak dużo ty... Ej, kurde, bardzo dużo ich idzie. Coś tu nie gra. Żeby mi tej ściany nie rozdupczyli. Szybko! Reload. Fuck. Dobra, to jest najmocniejsza fala od początku, odkąd gram w tę grę, widzę. Zmieniamy. Szybciutko, żeby mi ściany nie rozdupczyły. Hej, hej, hej. Dobra, pyk, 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 pyk. Któryś tu rozwala, tu jeszcze. Kurde, tanki idą. Same tanki zostały. Ja pierdzielę, ale gówno. No! Nie! Ale shit! Nie przetrwałem fali. Ha, oszczędzę wam tego, po prostu zobaczycie już zaraz cięcie, jak mi się to uda osiągnąć, no. Nie jest niezły ze mnie lamus, ale lamię w każdą grę. Dobra, mamy to. Teraz bez najmniejszego problemu, po prostu nie gadałem tyle i się udało. No dobra, zobaczmy w takim razie, co w naszej kwarantannie dzisiaj zlikwidowano zainfekowanego. Zero zgonów, dobra. Bo nie mamy chyba nikogo, była ewakuacja, no właśnie, dobra, słuchajcie. Zobaczmy, co tam na tablicy ogłoszeń. No i sobie lecimy. Zobaczmy, jak nasi też ludzie na kwarantannie, czy tam się coś nie podziało. Są dostępne nowe wytyczne, dobra. Ktoś trzymał całą swoją zainfekowaną rodzinę w piwnicy w domu przy Ash Ridge Street. Zainfekowani się wydostali, a poszukiwana osoba spaliła dom. Znaleźliśmy jedynie szczątki jej dokumentów. Imię tej osoby zaczyna się na literę A N i ma około trzydziestu lat. Jeśli zauważysz kogoś, Pasującego, wyślij go na kwarantannę. Dobrze, czyli nie zabijamy tym razem Ann. Jakaś Anna lub Andy. Okej, mamy nowego pupila. Witam serdecznie. Fajnie, Izabel. Szkoda, że mi pozabijałaś ludzi do klatki. Trzeba pupila nakarmić, od tego może zaczniemy. Żeby, moi drodzy, dać go tutaj. Yy, dajmy mu po prostu coś do jedzenia, tak? Nie pamiętam, w, której, w którym on bloku jest. Gdzie ten pupil jest, ale zaraz tutaj szybciutko. Czekaj, laboratory raczej nie, garaż raczej nie. Gdzie, gdzie ja to, gdzie, gdzie on w tej klatce jest? Chyba gdzieś tu. Zapomniałem, ty. Tu jest? Tu jest, siemanko, słodziaczku. Proszę, smacznego. Dobra, wózek na razie odstawiam tu, bo nie potrzebuję chyba. Mogę go odstawić? O, mogę, dobra. Zdupiam, bo jest robota do zrobienia dzisiaj. Żadnych nowych gadżetów póki co. Ten jeden na razie użyłem, ale trochę bez sensu. Witam serdecznie. Co tam, ziomek? Wyspałeś się? Mam nadzieję. Proszę plecak odstawić. Będę się starał oczywiście skupiać. A N. Emilia Thomas, okej. Dobra, pani Emilio. Brak odruchu mamy na samym starcie. Wstecznego nie widzę. Sprawdzimy sobie temperaturę. Tętno bardzo wysokie, czyli tu już jakaś infekcja już się robi. Mhm. Wiotkie ma pani, żuchwę ma pani wiotką. Dobrze. Piszecie, że pyk, oho, ugryzienie, dobra. Sprawa wyjaśniona tak naprawdę. Czyli tętno sto osiemdziesiąt, ugryzienie, w plecaku mamy statek, baton i książkę. Może to sobie pani zabrać oczywiście. Mam nowego pupila, nie wiem, czy pani słyszała. Mam nowego pupila, no bardzo fajny jest. Bardzo fajny i on lubi takich jak pani. Yy, dajmy sobie tutaj ugryzienie, ok, dajmy brak odruchu, bagaż, tyle, zapraszamy. Witamy serdecznie w naszych skromnych progach, proszę, następny. I co? Kompetentna inspekcja, ok. Witam, dwadzieścia siedem koła, właśnie, zobaczmy, czy jedzenia mamy. Dobra, pod dostatkiem mamy. Yy, w co inwestować? Bo tak, następny odcinek automatycznie przetwarza zwłoki na odżywczą pastę, okej, fajne. Aha, ale poziom strefy jest wymagany większy. W co inwestować? Bo już trochę tych pieniędzy, widzowie, uzbieraliśmy, więc teoretycznie mamy możliwość zainwestowania chyba niedługo w coś, więc w co się najbardziej opyla? Osoby, które znają się na tej grze, zapraszam do dyskusji. Co my tu mamy? Tętno jest ok, oczy są... A, ja prawym mogę zbliżać, ja tego nie robiłem, ty. Oczy mamy żółte, sleepy voice, tak zwany przeze mnie, oczywiście wiemy, o co chodzi, nie ma. Sprawdźmy, czy jakieś ugryzienie ukryte jest gdzieś tutaj pod stopami naszej delikwentki. Podrapana mocno. Okej, podrapana, żółte oczy mamy. Odruch zwykły, wstecznego nie ma. Tętno sto dwanaście się mieści jeszcze w granicach tolerancji. Dobra, czyli mamy żółte oczy, mamy, proszę Państwa, zadrapania. Oddech jest normalny, czy jakiś bagaż jest? Nie ma, więc zapraszamy. Okej, muszę posprzątać tylko na kwarantannie, proszę mi dać chwilę. Pani nie widziała, co się tam dzieje, tak? Troszkę będzie gorąco generalnie.
yy, w miejscu, do którego pani idzie, ale to dlatego, że dezynfekowaliśmy miejsce. Słaba inspekcja, kurwa. No dlaczego? Jestem za słaby w tę grę, dobra, ale jak jeśli taki jak noob jak ja wygra, to znaczy, widzowie, że da się. To jest awokado, czy to jest granat? To jest chyba awokado. No komputer, ziomek będzie nadupiał, ty. Nadupiał w gierki, chociaż ty... Jak się pani nazywa, przepraszam? To jest Anna? Nie. Mila, okej. A N. Przy, muszę, muszę pamiętać o tym, że A N. Dobra, ziomek, sprawdzamy. Bardzo fajne majty. Ładnie ci ludzie są poubierani, w sensie moda dla powodzian. To nie jest jak dla mnie ładny ubiór, taki, że sam bym się tak ubrał, ale mi chodzi o to, że jest pandemia, a oni wyglądają całkiem okej. Trochę tutaj zielona skóra się gościowi zaczyna robić, mam wrażenie. Brak odruchu, ciekawe. Tętno, okej. Temperatura też okej w normie. W plecaku była kontrabanda. Czy coś, szmery na płucach jakieś mamy? Nie mamy, więc gość wcale nie jest wcale taki... Wcale nie jest wcale taki zły. Kumacie moją dygresję. Ma brak odruchu tak naprawdę. Nie, co ja pieprzę? On ma zwykły odruch, dobra, bo znowu mi powiecie, że źle, źle to zinterpretowałem. Te policzki ma takie trochę przyżółknięte i to mnie jedynie martwi, natomiast... No nie wiem, no gość jest raczej okaz zdrowia, potrzebujemy ocalonych. Co ja tu mu mogę wbić? W zasadzie nie mam co mu wbić, no wszystko jest okej, słuchaj. Zapraszamy, Patryk. A, bagaż mogłem dać, czyli będę miał słabą inspekcję. A, doskonała, no dobra. Zapraszam, witam serdecznie. Sprawdzamy. Czuję się dobrze? No bardzo możliwe, yy, że pani mówi prawdę, bo generalnie jeśli chodzi o sprawy tętnowe i sercowe, jest w porządku. Jeśli chodzi o resztę, już sprawdzamy, szukamy potencjalnego ugryzienia. Widzę zadrapania na ręce, aczkolwiek to jest chyba brud, to nie jest zadrapanie, no właśnie. Dobra, to co to jest? To się wydaje... No ja kurde nie potrafię ocenić. Ej, napiszcie mi w komentarzach, to jest brud czy zadrapanie? Bo ja nie wiem, cholera. Okej, ma zwykły odruch. No powiem szczerze, też się wydaje być okazem zdrowia ta babka. Ona się wydaje być brudna, no zadrapania są trochę inne. Jest po prostu ubrudzona. No nie wiem, co to jest. Czy to jest jakiś nowy objaw? No bo tak, tak wyglądają skaleczenia. A ona nie jest skaleczona ewidentnie. Bagażu nie ma. A jak się nazywa? Izabela. To nie, no dobra. Szczerze to ja ją daję na, na, na ocalonych. Doskonale. O, no dobra. Zdrowi ludzie przychodzą, okej. No, ale na tym chyba kończymy ze zdrowymi ludźmi. To też się wydaje brud. Wszyscy w slipach chodzą. Okej. To co to jest? To są zadrapania? To też jest brud na moje oko. Na moje oko to jest brud. No dobra.
Zobaczmy, ale pogoda dzisiaj, ja pierdzielę, nie rozpieszcza pogoda. Brak odruchu, dobra, z tymi oczami jest niedobrze u pana. I ta skóra taka blada trochę. Co ja tu mogę zaznaczyć? Blada skóra, no. Ciężko to zaznaczyć na czarnoskórym mężczyźnie, ale ja to zaznaczę. Yy, żółte oczy, no tu kwarantanna się kłania, proszę pana. Kwarantanna się kłania, jak, jak sprawy sercowe. Zobaczmy to, chyba jest okej. Dobra, ziutuś. Zapraszam, nie ma tu nic, nie ma. Zapraszamy cię na kwarantannę, Andreas. Słaba inspekcja, nie kumam tego. O kurde. Nie, dobra, czyli ona w sumie nie był, on nie był blady. A niech tam posiedzi trochę, tu jest blada babka. Okej. Masz szczęście, jeśli chodzi o tętno. Ale tu może nie być tak kolorowo za moment. Zobaczmy, czy jakieś ugryzienie nie ma. Ułatw mi sprawę. Mi ugryzienie. O, dziękuję serdecznie. Dobra. No i takich ludzi ja lubię. Przynajmniej wiem, co z nimi zrobić, tak? Okej, tu nic nie ma. Odruch będzie jakiś? Odruch y, jest zwykły. Ludzki. Dobra. Bagaż, w bagażu nic, moja droga, tu nic, jest ugryzienie, jest blada skóra, więc... Yy, a oczy? Białe. Dobra. Elena Jones, zapraszamy. Jak się ta... A N, okej. Doskonała inspekcja. Mogło być gorzej, no. Całkiem ci się fartło. Hmm. Witam. Tak jest. Ten ziomeczek jest trochę spiegowany. Sleepy voice. Raczej nie. O, są te takie piegi. To jest oznaka infekcji najprawdopodobniej. Piegi i zadrapania? Czy to brudno? Cholera jasna. Nie mam pojęcia. No ale to jest kwarantanna chyba. Ta wysypka mnie tu martwi. Wysypka. Yy, mamy piegi. Blady nie jest. Wysypka i piegi. Coś z plecaku. Z plecaka zobaczymy. Jest nóż, czyli kontrabanda. Nie wiem, co to jest. Też to biorę. Mamy plecak z kontrabandą. Dobra. A jak sytuacja wygląda? Aha, tutaj już sprawdziłem, tak? Ja nie mam podzielnej uwagi w tej grze. Ja sprawdzam coś i potem zapominam, ty. To jest najgorsze. Dobra, ziomek ma normalną objawę. Plecak z bronią, okej, zapraszamy. Quarantine. Tak jak się gra nazywa, panie. No i co? Doskonała inspekcja, okej. O kurde, co ci z nosa wystaje, typie? O, czyżby nowy objaw? Krwawienie z nosa. Ja wyczuwam, widzowie, nowy objaw. Aha. Fajne majty, szacun. Mhm. Różowe slipy, imagine. Dobra, gościu, poświęcisz się w imię nauki przez te slipy twoje. Yy, mamy coś nowego, coś jeszcze, czego nie badaliśmy. Dlatego ja daję tutaj nieznany objaw. Nie wiem jak... Okej, tu wszystko jest okej. Nieznany objaw, laboratorium. Yy, Antony, poczekajcie, bo to jest A N, kurde. Dobra, wyślijmy go na kwarantannę gnojka, ale później go dajemy do laba. Imię tej osoby zaczyna się na literę A N, trzydzieści lat. No ile ziomek może mieć lat? No myślę, że trzy dyszki, tak? trzydzieści dwa lata, dobra. To jest misja. Okej, normalnie bym go wysłał do laboratorium, ale mamy taką misję. Okej, dostaliśmy, dostaliśmy pitos, więc może teraz, skoro misja jest wykonana, mnie zapłacono, weźmiemy go sobie, chodź tutaj, i bierzemy go do laba, bo on ma jakiś nieznany cholera objaw. Patrz, pyk, objaw nieznany, więc zapraszamy cię do laboratorium, panie kolego. I zaraz sobie go bierzemy. A ci sobie tu posiedzą. czternaście osób musimy normę wyrobić, więc trzeba naprawdę tych ludzi przekazywać A S A P do strefy ocalonych. Najlepiej te, te trzy osoby jakby tam trafiły. Jak jutro się im nie pogorszy, to po prostu trafią tu. A tego ziutka sprawdzamy. Patrzcie, on sobie tu wejdzie, nie? Ja to ostatnio obserwowałem. On normalnie sobie idzie i się zapnie tu. Pa. Sam się normalnie, dobrowolnie przypnie. Dobra. Trzeba to zrobić dobrze. Okej. Okej, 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 okej. Nos mu musimy wypalić i to mu usuwamy. Pyk. Dobra, dednął nam koleżka, ale sprawdzimy sobie ten układ oddechowy. Przegrodę nosową, człowieku, robimy. Ja myślę, że tu będzie to taki jawny objaw nawet, nie? Bardzo prosty do wykrycia. Zobaczymy, co nam gra powie. Czy dobrze myślę, czy nie. Mhm. Objawy. Krew z nosa. Aha, ale to choroba. Ale dobra, dostaliśmy przynajmniej jakieś tam punkty, nagrody dodatkowe. Więc bardzo dobrze. Idziemy w kimę, nie? Nasza robota dobiegła końca na dzień dzisiejszy. Zobaczymy, co przyniesie jutro. Myślę, że całkiem dobry dzień. Kilka słabych inspekcji, kilka lepszych. Oby bez y, jaj w nocy. Okej. Nakarm zombie w klatce, super. Okej, jakieś zgony w bloku? Nie ma, fantastycznie. Weź broń, okej, będziemy strzelać. Bardzo chętnie, kurde levele. Są nowe wytyczne, okej. Ktoś ukradł nasze koktajle Molotowa i spalił konwój. Nie żyje pięciu strażników i ośmioro ocalałych. Jeden mołotow wystarczy, żeby spalić całą bazę. Miej oczy szeroko otwarte, okej, czyli jakiś cwaniak może nam chcieć wnieść tu mołotowa. Zaraz weźmiemy sobie pistolet, sprawdźmy, jak to tu wygląda. Jeden dzień na kwarantannie, zapraszam pana, już sobie tutaj obczaimy, co u pana dolegało. Zas- Dobra, zapalenie spojówek, ziomek się wydaje być... Brak odruchu jest, okej, tego wcześniej nie było. Temperature, okej. I tutaj jest, okej, pana zbadam, dobra. Ściągam w takim razie tą bladą skórę, bo tego pan nie masz. Blada skóra i zapalenie spojówek. Dobra, puszczamy go, potrzebujemy wyrobić normę.
Proszę bardzo. Bardzo mi miło, że się pan cieszysz. Sprawdzamy sobie kolejną osobę. Może mi tu zdrowieją ludzie. Musimy nakarmić też... O, słychać go tam. Naszego pupilka. O kurczę, jak wszyscy zdrowieją. Pani też chyba ozdrowiała. Miała pani... A, dalej te zadrapania są, ale jednego objawu możemy się pozbyć. Jednego objawu możemy się pozbyć i to jest na pewno dla pani dobry znak, bo zapalenie spojówek zniknęło. Agresja, okej, nam się pojawiła, jestem ciekaw. Dalej kwarantanna, zapraszam. You can't do this, zaraz cię spalę, zamknij mordę. Dawaj, chodź ty. Ten kicha tutaj. Ten jeszcze piegus chyba, nie? Tak mi się wydaje, że jeszcze piegowaty. A miał zapalenie spojówek? Nie, wysypkę ma, dobra, ten wygląda na chorego grubo, wracaj z powrotem. Dobra, zobaczmy, o co to chodzi. Ty masz spluwę, major jest nerwowy od rana. Podobno chłopaki musieli zestrzelić własnego dowódcę, bo jakaś dziewczyna rozerwała mu gardło, masakra. Okej. Nie będę się już śmiał z ludzi, którzy śpią z bronią pod poduszką. Po prostu uważaj na siebie, dobra? Jo, mamy piętnaście kul. Ale się będzie działo, ty. Dobra. Czerwone oczy, powiem panu tak. Z takimi jak pan się obchodzimy w jeden sposób. Powiem tak, jest martwica i są czerwone oczy, wiecie co to oznacza. Zobaczcie, czy dostanę pitos za to, sorry widzowie. Myślałem, że będzie perfekcyjna kontrola, gość był zarażony. Fucking hell. Następny. Nie zwracaj uwagi na tego, co tu leży. O. O kurde. Co jest ty? Co jest grane? Co za ty? Widzieliście to? Ej, ja muszę z bronią na niego. Zarób pięćdziesiąt tysięcy dolarów. No tak. Co to jest? O kurde! Rentgen. Jeśli narządy nie wykazują zmian nietypowego zabarwienia ani uszkodzenia. Brak infekcji. Jeżeli zauważysz nieprawidłowości takie jak zmiany, ciemne plamy lub nienaturalne zabarwienie. Okej. Aby zbadać narządy, użyj rentgena. Wirus cały czas się rozwija. Ja pierdzielę, ile mamy featuresów. Dobra. Zapraszamy. Witam serdecznie. Ja pierdzielę, co jest jej, z jej twarzą, ty? Tu się nic nie dzieje. Dobra, bierzemy tego rentgena. Gdzie ja go mam? Okej. Przełącz warstwę. Czy ja tu widzę coś niepokojącego? Chyba nie. No nie, nie, raczej nie. Raczej się babka wydaje być... O, prawie strzeliłem, ty. Raczej zdrowa. Sprawdźmy, co to jest. Jest brudna po prostu. Proszę mi też napisać. Oznaczcie timestampa tutaj i napiszę, to jest brud, czy co to jest? No, na moje oko to jest brud. Brak odruchu. Sprawdzimy sobie temperaturę. Najmniej lubię sprawdzać tę temperaturę. Hmm. Objawy. Agresji nie ma, krwi z nosa nie ma. No trochę brudna jest. Albo to jest krwiak. Ona jest brudna, imo. Brak odruchu. Narząd krwawi. Z każdego naczynia jest czerwony, pokryty bliznami. No to nie ma czegoś takiego. Dobra, na moją odpowiedzialność. Zapraszamy. Słaba inspekcja. Okej. Będę po prostu celował do każdego. Jakby mnie chcieli zaatakować. Okej. Nic tu nie widzę niepokojącego.
Kolor skóry mnie niepokoi lekko, bo ziomek wygląda, jest po prostu blady, mam wrażenie. Jest blady, ma, ma żółte oczy, agresji nie ma. Sprawdźmy właśnie, jak wygląda na rentgenie sytuacja. Mhm, tu jest okej, tu jest okej. Żadnych krwotoków nie widzę. Tak, wszystko się wydaje spoko. Mhm. No dobra, quarantine, proszę pana chyba. Pewnie, pewnie coś tu zwaliłem. Bagaż jest, nie ma. Jeszcze pana osłucham lekko. Oho. Taki sleepy voice, tylko co to jest? To jest, czekajcie, nieswoisty oddech. Nie, taki ma, taki ma. No dobra, kwarantanna. Zapraszamy pana. Czy ja jakąś misję mam tutaj? Słaba inspekcja. Wypieprzać, kurde. Zapraszam. Wszystkich z plecakami musimy sprawdzać pod kątem tych koktajli Mołotowa. Dobra, cytryna i sok. Witam panią. Sprawdzamy na, pod kątem ugryzienia. Najpierw. Chyba się wydaje wszystko być ok. Mhm. Dobrze. To jest najprawdopodobniej brud, co pani ma na sobie. Temperatura. Jest ok, nic się tu nie dzieje. Sprawdzimy sobie panią pod kątem narządów wewnętrznych. Nie widzę tutaj żadnych obrzęków i problemów. Więc wydaje mi się, że jest pani całkiem zdrowa na pierwszy rzut oka. Jeszcze pozwolę sobie płuca sprawdzić. Normę musimy wyrabiać, widzowie, nie? Się nie ma co przejmować, po prostu trzeba wpuszczać. Ok, czyli zaznaczymy jej plecak, czy był odruch? Był taki normalny w sensie, czyli nic nie zaznaczamy. Dobra, mamy plecak. No i babka jest zdrowa na moje oko. Zapraszamy do bloku ocalonych. Proszę wziąć plecak i zapraszamy. No i co? Doskonała, okej. Okej. Krzyknij następny sto razy, okej. <laughs> Okay. Ale ziomal, Simpson.
I don't want to cause trouble. Just let me through if I'm clear.
Nie, nie, nie. Ciebie, ziomeczku, będziemy sprawdzać, bo masz jakiś nieznany objaw. Jak to wygląda wewnątrz? Jakieś masz dziwne wrzody na brzuchu. Okej, to się wydaje okej wszystko, ale jest nowy objaw, mam wrażenie, no. O kurde, harczy. Potężnie harczy. A ja mam to niesprawdzone chyba, wiecie? Tak, bo on ma... Dobra, czyli jego na pewno musimy dać na kwarantannę, w sensie do laboratorium. Co mamy w plecaku? Co to jest? Ja to konfiskuję. Okej. No wiem, że nie dangerous, ale już za późno. Jeszcze sobie sprawdzimy temperaturę, ale jest jakiś nieznany objaw i ja tu widzę dwa. Szkoda, że nie można mu wyciągnąć dwóch rzeczy. Dobra, nieznany, czyli tak, mamy na pewno żółtą skórę, zieloną yy, i objaw nieznany, dlatego zapraszamy tutaj. Dobra, idę nakarmić misiaczka, bo przypomniałem sobie. Dawaj, prowadź. Jedziemy, kurde. Pewnie zgłodniał. Maluszek. Możecie nazwać go w komentarzach lub ją. Sorry, kamera mi padła, już widać. Pyk, pyk. Dobra. Smacznego. Dobra, niech sobie tam wcina. Sprawdzimy go od razu, skoro go tu już mamy. Tylko zrobić to dobrze trzeba. Okej, coś tu mamy. Grubo pod spodem.
Pyk. Mamy to. Dobra, do ekspertyzy. Jelita mu wycięliśmy. Bo na tym rentgenie one wyglądały jakoś podejrzanie faktycznie. Czyli to jeszcze inny jakiś objaw, nie? Okej. Spleśniały narząd. No proszę, to jest bardzo ważne. Spleśniały narząd, to już jest choroba. Okej. No i tego nie wiedzielibyśmy, gdyby nie badania. Trzeba wniosek z tego taki, że trzeba po prostu robić badania często. Okej. Zapraszamy next. Move it. Koktajli Mołotowa szukamy cały czas, przypominam. Tu raczej nie ma. Zapieprzyłaś znak? Nieźle, okej. Śpika masz jakiegoś z nosa. I mamy odgłos chorego, dobra. Śpik z nosa, odgłos chorego. Szukamy ugryzień. Nie ma, mamy zadrapania, śpik z nosa. Tylko że to nie jest krew z nosa, to jest śpik. Nieznany objaw w takim razie. Skaleczenia. Oddech chorego, w bagażu... Czekaj jeszcze. Tętno ok. Dobra, ja myślę, że ją też sobie wrzucimy na quarantine. W sensie nie na quarantine, tylko do laba, bo mamy miejsce. Doskonała inspekcja, super. Tu jakiś brudny typek podrapany. Szukamy Mołotowa. Nie ma Mołotowa. Co jesteś taki wkurzony? Agresja. Ziomek może być agresywny, wiecie? A, nie sprawdziłem tej babki pod kątem rentgena w sumie. Zgnitych narządów nie widzę. Uderzę go w rękę, zobaczę, co się stanie. Pyk. Jest okej. Troszkę wkurzony. Uuu, siniaki, mocno dużo siniaków. Siniaki, dobra, siniaki, siniaki, siniaki. I odruch był? Z, tak, jest zwykły odruch. Żółte oczy, to będzie zapalenie, dobra, żółte oczy. I te sińce bardzo mnie tu niepokoją. Agresja mam wrażenie też. Sińce, agresja, krwiaki. Przydział, kwarantanna, zapraszamy. A, plecaka nie zaznaczyłem, no to będzie słabo. Wywalone. Zawsze tak będę mówił.
I'm just... I'm just tired, not sick.
Mhm. Nie wątpię w to, proszę panią. Zobaczymy sobie na rentgenie, czy u pani wszystko gra, czy z mózgiem wszystko ok. Okej, no to wydaje się być... Ale tu wysypeczka jakaś brzydka. Niedobrze. Głosu nie ma, voice'a. Oj, oj, oj. Oj, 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 dość mocna ta wysypka. Oj, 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 całe ciało i martwica. Hmm. No powiem tak, niedobrze, proszę panią, niedobrze. Nie, to nie martwica, to jest to i to jest to. Będzie kwarantina, ale ona jest pełna niestety. Kogo my tu mamy na kwarantannie? Zerowy dzień, zerowy dzień. Dobra, tutaj trzeba rozstrzygnąć pewne kwestie tych dwóch gagatków. Oni są tu od początku odcinka. No ja niestety muszę wiedzieć coś więcej. Ten ma narządy czyste, więc jest jakaś nadzieja dla niego, no ale ta wysypka. Hmm. Dobra, użyję tego gówna. Raz na czas można.
Object is infected, dziękuję. Yy, dziękuję serdecznie. Zapraszamy pani Raymond do kolejnego bloku. Fajnie, że można, moi drodzy, tego użyć. Troszkę mi się tu miejsce zwolni, dobra. Tej, tej już nie chcę chyba sprawdzać w ten sposób. Szkoda mi po prostu tych naboi. Nie wiem, co ile one będą do mnie dostarczane też. Okej, tu jest okej, no. A jak te skaleczenia u ciebie? No one są. Hmm. Ale to są just skaleczenia. Boję się jej tu zostawić. Dobra, na moje ryzyko musimy wyrobić normę. Wbijaj. Idzie do bloku, dobra. Pani y, musi się udać na kwarantannę, panno Madison. Zapraszam serdecznie. Doskonała inspekcja, super. Tu nic nie ma. Użyj narzędzia do inspekcji. Na członku personelu? Co? <laughs> Nie użyłem. Dobra, jeszcze jedna rzecz, bo mamy w labie typa. Na razie go po prostu szybko sprawdzę. Zobaczmy, co my tu musimy z niego wydobyć. Coś z nosa też. Szybciutka akcja. Przykro mi bardzo, że pan żeś umarł. Dobra. Dawaj, dawaj, esport, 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 nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu. Pyk, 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 pyk. Ropa nosowa, okej. I to jest bardzo, to jest infekcja. W sensie to jest zarażony typ z taką ropą. Co ma ten gość? Co to jest za czarne coś na twarzy? Ja bym go wysłał do laba. Odruch wsteczny mamy, czyli tu jest zarażenie. Ogromne tętno, dobra. Czyli mamy tętno takie. Odruch wsteczny, krzyżowy w sensie. I jakiś nieznany objaw. Czarna morda. Zapraszamy do laba. Dobra, i zapraszamy ostatnią osobę. Czyli co? Ktoś wniósł mi ten koktajl Mołotowa? Niedobrze. Okej, tu babeczka, no widać, że już jest zainfekowana. Ty, no jakbym zrobił tak. Po prostu objawy. Czerwone oczy, więc mam pewną podkładkę. Jakbym ją teraz odwalił. O! Zlikwidowano zainfekowanego. No i git. Zakończono inspekcję. Koniec dnia z przytupem. Sprawdźmy jeszcze tego jednego ziutka. Co to za objaw po prostu u niego będzie. Co tam, mały? Wcinasz, no dobra. Dobra, tego tutaj sprawdzamy. Co z tą skórą? O co to chodzi? Czy ja w ogóle dobrze skierowałem typa? Tak. Gałki oczne. Dobra, mamy to. Gość był zainfekowany. Gałki oczne mu wyciągnęliśmy, ty. Ciekawe, co to za objaw, że to aż od oczu idzie. Mi się bardziej wydawało, że to coś skórnego. Co jest? Nie wykazały. Mhm. No cóż, zdarza się, ale był zainfekowany. Widzowie, łapka w górę, jeśli seria wam się podoba. Zostawiajcie ich bardzo dużo i niedługo będzie kolejny odcinek. Jeśli ten wam się podobał, no to wiecie co robić. Dziadzia idzie spać i kończy. Widzimy się za kilka dni. Elo.